No ale no start był ciężki. Ile tam było? 1-4 na początku, tak? Na początku, na dwóch itemach lecisz po prostu, nie? I to jest wszystko, co potrzebuje ta postać. 10 zł. 10 zł z wardzika zawsze dobre. Jeszcze jednego hitka mógłby wziąć chyba. No, ale się wstydzi, szkoda. Nie no, pa, jak to idzie. To jest stworzone do dżunglowania. O kurczę. Miało być inaczej na bocie. To ja specjalnie na redzie zaczynam, żeby oni sobie wygrali. A oni dostają na łeb. Aj, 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 aj. Szkoda. Co to za skin do małpy? To jest project. Oj. Jakiś lag. I to ma w ogóle jakieś te przeliczniki na... Czy na dżunglę ma jakieś zwiększone coś? Nie ma chyba, nie? A i to naprawdę nie tak źle czyści dżunglę. <laughs> Masakra. To powinien Riot zrobić właśnie, że kurczę. Jakiegoś Yone i Yasuo dać do dżungli. To by ludzie może wtedy bardziej chcieli grać dżunglę. No prawie. Szkoda, że to nie mogli jakoś przerwać. Robi to? No, czwarty level ma. Chyba nie po... O kurde. Smite'a 9. Proszę, zabij go. On ma smite'a. No i tak się wygra właśnie na dżungli Yasuo. Let's go. O. Okej. Jak miałbym flesza. Kurde, wave jest daleko. No nie da się. O nie.
No prawie. Zaraz to będzie shaker, prawda? Chociaż? Dana mówiłem, że będzie. Mago, dobra. Autoatak jakiś jeden? Dobrze. A, myślę, że będzie SS do niego. Tego smoka musiał przemycić. Aha, poprzemycany. Okej. Szako od dołu, widzę, widzę, widzę. Dobra, go. To flash to chyba overkill troszkę, ale okej. Okej. Chyba nie musiał flashować, jak na moje, ale dobra. Szako obok. Okej. Do smoczka jakbyśmy zagrali, byłoby super. Gdzie tam idziesz? Podoba mi się ten zawodnik na Vex. Ups. O. <laughs> Niczym nie trafiłem. Miałem stopacza w ogóle, zapomniałem o tym. <laughs> No powiedzcie mi, że to jest sprawiedliwe. Trzy itemy. Ciacham gościa w 1,5 sekundy chyba, no. <laughs> Tragedia. No ale no mógł uważać, nie? Dobra, Malfi, dawaj jeszcze jakąś erkę. A nie, Wiktor jest w bazie, czeka? Dawaj w niego. No i o to chodzi. Ale najbardziej to mnie zadziwia to, ile ja CS-ów zrobiłem, kurczę. No ale no start był ciężki. Ile tam było? 1-4 na początku, tak? No ale to jest tak klasyczny YASUO, naprawdę, to jest klasyczny YASUO. Na początku lipa straszna, ale kupujesz Shieldbowa, później jeszcze Infinity Edge'a i to jest wszystko, co potrzebuje ta postać. Na dwóch itemach lecisz po prostu, nie? No ale Vex tutaj, no piękny gaming. Ładnie, ładnie. Ale może jakoś dam radę. Na drugim będę wybrał chyba, nie?
Trochę się bałem, że mi ukradnie. No W nie ma żadnego sensu. Znaczy E nie ma sensu. Ty, czemu smite'a nie dałem w ogóle? Ja w ogóle YASUO i YONE mają taki sam cooldown na Q? Wydaje mi się, że YASUO miał chyba mniejszy. A może to kwestia tego attack speedu po prostu.
Zobaczcie! Niesamowita sprawa!
Takie samo. Okej. Prekowski, dzięki suba. Siemaneczko, Lilia na micie już coś działała, okej. To on ma blue buffa. Czy on czasem mojego blue nie ukradł? Czy mi się wydaje? A nie. Spoczko. Polecimy dwa na raz. Pisemne pozdro, było kupione, dobra, zaraz ogarnę. Zaraz zobaczę. No ładnie, Szymek. No ładnie. Pewnie praca zdalna jest. Jest grany lolek. Pięknie, pięknie. I to W ma taki jakby lekki channeling, czy mi się kurczę wydaje? Ej? Jakieś Q? Plan był dobry. Tylko wykonanie nie bardzo. Aj, bo ja tego chyba nie zrobię jednak. No pod limity. Kur! I tak bym tego nie zrobił. Jak to tak? Co jest? Jaki potężny smok! Dziękuję. Oj, zaraz wzięła te agro. To szkoda. Muszę puścić, bo będzie walka.
Ups. O! A ja nie mam tego. Ja nie mam shieldbowa. Dobra, sorry. Tak zacząłem walkę totalnie kretyńsko. My bad, my bad, my bad. Przepraszam. Fajne, sprawiedliwe. Podoba mi się. Yone. W ogóle było coś takiego, że jak graliście na aramach, to te plusy, które się podnosi, też były zakodowane właśnie jako miniony. Oj. <laughs> To jest tak głupie. Czemu Yone jest taki OP? Jak? To mi chwyciło! Kurde, no chyba za szatę mnie to normalnie zapało. Nie przesadziłem. Oj. Oj. Okej. Okej, dobra. Trochę tak za dużo chcę solo grać. Ładna zonia. No, koniec gry. Dawajcie do Eldera. No i tak jakoś tak ciężko tę grę zamknąć, nie? Okej, nieważne, nie ciężko. GG. Jak tam damage? Trochę się boję. Okej, no to z wilków sobie zrobię tam. To jaki build? Divina? No sobie Divine na nich się wydaje okej. To było coś takiego, że się dobija skół jakoś? Po coś? Ty, po co mi ten gul? Ty te pojedyncze gule też. Ty to oni tylko Yoricka jakoś zmieniali chyba. Nie, no po jak to leci?
Zobaczcie!
No czekaj.
Niesamowita sprawa!
Na chwilę, to się sam. Ja nie rozumiem w ogóle, jak to działa. Aha, jak dajesz E na gościa, to ożywają z tego grobu, tak? To co to za oznaczenie w ogóle? Aha, to jest ten mark, żeby movement speed dać, okej. Dobra, dobra, spoko. Teraz wstaje ten, aha, dobra. Ja bez kitu ja nawet nie do końca rozumiem, na czym polega Yorick. Szczerze powiedziawszy.
Śmieszne są te gule, jak tak skaczą. Dartaflo, dzięki za 2 miesiące. Dzięki za polecenie Prima. Spoko, spoko. Polecam dla każdego oczywiście. Jest piękna sprawa, z której każdy powinien skorzystać. A ten, kto nie korzysta, ten głuptas straszny. Ale coś tam te guliki robią. Coś tam biją. I wstaje tutaj. To fajne. 3.15, a dopiero reda. No tempo nie jest jakieś wyśmienite. Jak ten talon się wypierdzielił? Na warcie jestem. Witam serdecznie. Żegnam równie serdecznie. To ciekawe. Dawaj go! Dobre! Wyśmienite. 50, 25, dobra, mam manę. No i sklepaliśmy to, kurczę. Aha. Taka sytuacja, mówisz. Czy na Amerykę? Ja nie mogę nią sterować, tak? Od Red Buffa, dobra, nice. <laughs> Wyliczone. MMR i także jest tam dobry. Na następny sezon. Ciekawe. Ciekawe bardzo. Gdzie jest team? Kiedyś miałem team. Strasznie dziwnie się gra to W na tym Yoricku. Dobre. Jeśli Sett ma TPK, to w sumie jest tragedia, nie? Będzie to masakracja tutaj. Eksterminacja, kurczę. Afriko, Morgana. Okej. Zbejtowaliśmy na Erkę. Czy moje wskoczenie tu jest dobre? Chyba nie.
O! No jak to Ej, przecież stałem za tym. Zabijmy seta, to będziemy mieli free smaka raczej. Wow, jaki damage od Talona. Nie mogę go zostawić już. Tak naprawdę. Mogę odejść. Aphelios 2.10. Dobre staty. Moja szkoła. To mi się podoba. Smok, pamiętajmy o smoku. Jak tam staki? 600, nieźle. Dobra, Aphelios już leci, kurde. Tu nie mamy drużyny. Dobra, Apheliosik. Twoja chwila prawdy. Dobra, kończymy to midem. W takim razie. Jezu, jaki damage. Okej. Dobra, go. TPK już użył, nieważne. No kurde, skalujące się szczepione, jednak robią swoje. Jest wiele rzeczy, które można by na tym Yoricku lepiej czy inaczej zagrać. Tylko że to są często rzeczy, które się na topie, tak samo z Breaker, nie? Bo ja tutaj raczej nie gram tak split pushowo i tak dalej, nie? Fajny Yorick, ale no stworzony do toplinowania jednak. No setuncio nieźle.